Jest husk. Patrzcie, żula. Ciekawe, jaki, ile zadaje. Serduszko. A muszę zobaczyć ile. No chodź, żulu. Ups. Ups. No i nie żyjesz. Ciekawe, co z ciebie wypadło. Ale mam już czwarty level. I nie wiem, co wypadło. A musimy sobie zjeść. Ale weźmiemy sobie piasek. Chyba sobie zrobię łopatkę też. Nie wiem. Ale na razie nie. Weźmiemy sobie piasek. O ty żulu. Mały zombie. Jak ja ich nie cierpię. A mamy tu upieczone mięsko. Sobie zjemy. Tu też mamy <laughs> mięsko. Okej, mamy już osiem, no osiem bloków tego. Sor-, sorki, sorki, piasku. Akurat tamte drzewko, co żeśmy wyrąbali w którymś tam odcinku, czwartym bodajże, to akurat było te właśnie te, co daje no te, te deski. A my sobie przepalimy. Tu damy piasek. A tu damy... Nie, nie, ej, wyjmę to. Ciekawe, czy to się węglem. Da się. No to spoko.
No dobra. Dam sobie tu trzy, żeby mi się tam zrobiło. Ale my pójdziemy jednak po to, po ten węgiel, bo szastam teraz nim jak jakiś węgioner. To miałem zabrzmieć jak milioner. Nie jestem śmieszny. <laughs> Ale dobra, wbijamy tam na górę. Potem sobie zobaczymy, jak obejrzycie tamten filmik, tamten wcześniejszy. I potem wybierzemy imię dla konika. Spośród waszych komentarzy, jeśli ktoś w ogóle napisał. Ale dobra. Te drewienko sobie weźmiemy. I zrobimy tak. <coughs> Mm. Pyk. I to by było na tyle. Okej, tu mam slaby, slaby, slaby. Żaby. <laughs> Więc teraz sobie pojedziemy z dachem. Pyk, pyk. No nie. Ale dobra, mogę to zrobić tak. Bu. Mam nadzieję, że jak daję tu tablet na brzuch, bo mnie ręce bolą, to że to nie dzieje się z tego. Bo, bo ja to robię praktycznie ciągle, a nie chcę, żeby filmik był do kitu. Także nie wiem, ale już nie będę nawet na brzuch kłaść. Trudno. Ręce mi będą czasami po prostu opadać, umierać. Ale co tam, poświęcę się tak trochę. A z kobla wpadłem teraz na taki pomysł, dosłownie teraz, że zrobimy sobie daszek. Bo też go mamy dużo, a jaskiń tu jest dużo. Tu, tu, a nie tam. Bo tam jest ogrom, ale tu są takie biedne. To jest takie biedne jak Lewiatan. <laughs> A tamto jest bogate jak Lidl. No. <laughs> Także Zrobimy sobie tam kopalnię jeszcze inną. To sobie skopiemy. To sobie zrąbiemy. I wszyscy zadowoleni. A właśnie, dobra, bo to jest dach. Dobra, to jest dach. Tu będzie pokój, jeszcze nie wiem na co. Możecie dać pomysł w komentarzach. A ja oczywiście z moją inteligencją, może nie nieco z inteligen-, inteligencją, ale co z pamięcią. Sprawdzę, <laughs> jak się... A już nam się przepaliło osiem, dobra. Hmm. Bo piasek nam się już skończył. Sprawdzę, jak się robi ten. No. Ale chwila, chwila, chwila. Jak się to... O Boże. A nie, szesnaście. O, przyszły mi powiadomienia z YouTube'a. Co? szesnaście? Nie. Dwa. A nie, szesnaście. Spoko. Mm. Czyli to jest tak jak slaby. Świetnie, kilofem robię re-, kilofem rąbię drewno i mi to chyba wychodzi wolniej niż samą ręką. Tu już niestety nasza pierwsza pamiątkowa. Zostawię sobie ją na pamiątkę, tak. Dam do tej cennej skrzynki i to będzie nasza pamiątka. Jak ta seria się zakończy, to wyjmę ją i nazwę ją Wiesiek. Nie wiem, to było słabe. <laughs> Nie wiem, coś tam z nią zrobię. To sobie schowajmy tu. To tu. I idziemy do wujka Gule. Mhm. Dobra, teraz to I to sobie wygumuję. I wpiszę, jak się robi. Mm, two thousand years later. Mm. No właśnie, drabinkę. Drabinka. Drabinka. Samych patyków. A nie, to spoko. Wbijam sobie w majna, jak prawilne ziomki wbijam sobie w majna. Dajemy resume game. Czyli patyki, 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 patyki. Ja chcę patyki. Trzy drabinki. Yeah. I te szkło musimy sobie zbić. I chyba nic nam nie dropło. Także bieda w kraju, ale co tam to sobie zrobimy. Nie, wiem co, wiem co. To sobie zbulę. I po prostu będę robił tak. Już jest noc, ale ja sobie tam zrobię. Co ja sobie tam zrobię? Co ja sobie tam zrobię? Pochodnie właśnie dam. Tak. Boże, tu ciemno jak w dupie. Mm, jednorożca. Chociaż tam pewnie zawsze jest jasno. I skończyły nam się pochodnie. A my weź-, weźmiemy sobie szkło. No i fajnie. <laughs> I zrobię tylko pyk, pyk. To miało wyglądać o tak. Pyk, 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 pyk. No, no pyk. I, i, i zgadnijcie, co będzie teraz. Pyk. Oj, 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 oj. Teraz bym zrobił daba, ale wtedy bym musiał dać tablet na kolana i wtedy by było to... Także ja idę już spać. Mam nadzieję, że te krótkie filmiki z muzyką i to wszystko wam się podoba. Ja się powoli będę już z wami żegnał. Także... Albo zrobię jeszcze drzwi. Nie, nie zrobię drzwi. Ale trzymajcie!
To trochę jest podobne do życia. Robisz coś, dajesz coś i a jak chcesz to odzyskać, to dupa. Także <laughs> trzymajcie się i cześć!